Policzcie wszystkie łosie na naszym filmie.
A Wimbałetu, rodzina Nowickich i jesteśmy w Biebrzańskim Parku Narodowym, a dokładniej w miejscowości Grzędy. I będziemy szli, tu jest powiększone, tu zaparkowaliśmy na parkingu i będziemy szli tak, później tutaj,
Niebieskim
niebieskim szlakiem, później czarnym, czerwonym, zielonym i do końca. I do samochodu. Czerwone Bagno to jest jedyne miejsce, gdzie po wojnie żyły w Polsce żyły tam te łosie.
się uchowały.
Z początku logiem tego parku miał być łoś, ale no, jest batalion, jak widać. A nie ma łosia dlatego, że już wcześniej został zajęty przez Kampinoski Park Narodowy.
A dlaczego miał być tu łoś?
A, bo jest tutaj <laughs> najwięcej łosi w Polsce. Myjemy ręce przed jedzonkiem.
O, jakieś statki.
O, to jakieś stare.
Co to?
O, to jest moja opona od Lego, którą znalazłam.
Zbliżenie na oponę.
Plecak pełen niespodzianek.
Legenda głosi, że na tych bagnach żyje straszny stwór. Nazywa się bagiennik. Nie jest groźny dla ludzi. Znaczy, właściwie jest, bo jego oddech zabija każdego. Ale błoto, które wypuszcza nozdrzami, leczy poważne rany. Dawno, dawno temu we wsi Brzostowo mieszkał rybak z synem. Wybrał się ojciec nad rzekę, żeby zapolować na suma. Schwytał go, ale przy tym zranił się mocno w rękę. Rana nie chciała się koić. Syn za radą zielarki zabrał węgorza na ofiarę dla bagiennika i ruszył na bagna. Owinął głowę płótnem. I dobrze zrobił. Z bagna wyłoniła się bezzębna paszcza. Pochwyciła węgorza. Demon strzelił gorącą mazią prosto na głowę młodzieńca. Okłady z niej pomogły staremu rybakowi wyleczyć rany na ręce.
Wchodzimy na kładkę do nieskończoności. To wygląda, że jest sucho. No i na wierzchu tak, ale wystarczy i już jest mokro.
Ej, o jacie, ej, naprawdę.
No, tam jest mokro.
Gdzieś nam się dzięcioł ukrył.
Dzieci, zwróćcie uwagę, gdzie rośnie konwalia. No, tylko w cieniu. Tam, gdzie się cień kończy, już nie ma konwalii. Dobra, tu mamy pułapki mrówkolwa. Może się uda go sprowokować.
Widzicie?
Było, no. Już nie. O, jest.
O, widzicie? To jest właśnie mrówkolew. Nie, nie, nie. Zobacz. Tata, chodź zobacz.
Udało się nam dwa razy.
Cześć, tu rodzina Nowickich. Jesteśmy w Biebrzańskim Parku Narodowym, w miejscowości Barwik. Przynajmniej to miała być miejscowość, bo jest tylko parking. I będziemy iść ścieżką edukacyjną tędy dotąd. No i później pewnie jak najdalej. Jak się będzie dalej dało iść. Bo...
Może zobaczymy łosia. Albo o, co tu jest? Albo żurawia. Albo wodniczkę. I dubelta.
Albo Belta. I tak.
I jest dziko.
Jest dziko. <laughs> Ogółem. I bo po prostu ten czerwony szlak dalej, no w internecie było napisane, że on często jest zalany, szczególnie wiosną. No i możliwe, że po prostu tamtędy się nie da przejść, więc możliwe, że nie przejdziemy. No właśnie, chyba tutaj nasza droga się skończyła. Bagno.
Ja mogę iść przez okno.
No, ciekawe. Żegnamy was łosiowo.
Żegnamy Was łosiowo. Pa, pa!
Jeśli nie udało Wam się naliczyć 21 łosi, obejrzyjcie nasz filmik jeszcze raz.